Dzień dobry, Daria Wojda, zapraszam Państwa serdecznie na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR. Tematem dzisiejszego odcinka jest e-recepta w systemie informatycznym KSPPS zarówno dla lekarza, jak i dla pielęgniarki. W jakich modułach lekarz i pielęgniarka może wystawić e-receptę? Możliwość zaordynowania leków i wystawienia e-recepty jest dostępna w modułach EDM, wizyta, terminarz oraz rozliczenia. Po zalogowaniu się i uruchomieniu modułu EDM system wyświetli listę zarejestrowanych wizyt dla wybranego użytkownika. Należy wskazać pacjenta i przejść do obsługi wizyty za pomocą funkcji Obsłuż. Na karcie obsługi wizyty znajduje się sekcja dotycząca ordynacji leków. W ramach tej sekcji mamy dostęp do funkcji dodawania leków za pomocą przycisku ze znakiem plusika lub za pomocą skrótu klawiaturowego F2 Dodaj. Po uruchomieniu pokaże się nam karta recepty. Aby wystawić e-receptę, należy zaznaczyć pole e-recepta. Znacznik ten zostanie zapamiętany i automatycznie zaznaczony podczas kolejnych ordynacji. Następnie należy przejść do ordynacji leku za pomocą przycisku F2 Dodaj lek, który otwiera kartę ordynacji leku BLOZ. Wybieramy lek z bazy leków BLOZ. Podajemy ilość i postać oraz określamy dawkowanie. Następnie zatwierdzamy kartę za pomocą przycisku Enter OK. Aby zaordynować kolejny lek, w tym e-receptę, należy użyć przycisku F2 Nowa recepta, który automatycznie zainicjuje dodanie leku na kolejne e-recepty. Aby zakończyć ordynację leków, należy zatwierdzić kartę recepty za pomocą przycisku OK Enter. Po zatwierdzeniu ordynacji pojawi się okno z e-receptami do podpisania i wysłania. W tym celu należy użyć przycisku Potwierdź, wskazać swój certyfikat, następnie podać hasło i zatwierdzić przyciskiem OK. Po zakończeniu procesu ordynacji leków system powróci do okna obsługi wizyty. W ramach sekcji ordynacji leków pojawią się nowe pozycje zgrupowane w pakiety recept. W ramach sekcji ordynacji leków znajduje się również dodatkowa możliwość ordynowania leków na podstawie recept wystawionych w poprzednich wizytach. Po uruchomieniu mamy dostęp do sekcji, w której domyślnie zaznaczone są wszystkie leki zaordynowane na ostatniej wizycie.
Dodatkowo prezentowana jest lista wszystkich zaordynowanych leków w ciągu ostatnich 12 miesięcy z możliwością przełączenia się na widok pełnej historii. Jeśli operator posiada uprawnienie PLWiZ, będzie miał możliwość podglądu ordynacji innych lekarzy w ramach poradni, w której odbywa się wizyta. Jeśli operator posiada uprawnienie PLWiZ, będzie miał możliwość podglądu ordynacji również w innych poradniach. Dodano możliwość podglądu poszczególnych danych w zakresie zaordynowanych leków, w tym karty leku, karty recepty oraz dokumentu e-recepty. Zaznaczenie poszczególnych leków można zrealizować za pomocą kliknięcia myszką w pole w pierwszej kolumnie, spacji, kombinacji przycisków Ctrl plus spacja umożliwi automatyczne zaznaczenie wszystkich zaordynowanych w tym samym dniu, co wybrany lek. Zatwierdzenie procesu kopiowania leków odbywa się za pomocą funkcji kopiuj Enter, która skopiuje leki do aktualnej wizyty, lecz proces elektronizacji nie zostanie rozpoczęty, oraz funkcji kopiuj i wyślij za pomocą przycisków Ctrl Enter, która skopiuje leki do aktualnej wizyty i automatycznie uruchomi proces elektronizacji i wysyłki do platformy P1. Skopiowane leki zostały zapisane i zgrupowane w pakiety e-recept. Każda sekcja zawiera funkcję umożliwiającą przegląd historycznych danych, których ona dotyczy. W tym celu otwieramy okno historii ordynacji za pomocą przycisku zegarka F10. Podgląd historii i nowy sposób grupowania leków umożliwia kopiowanie całego pakietu e-recept. Pakiety e-recept zostały automatycznie oznaczone. Użytkownik tylko zatwierdza proces kopiowania za pomocą funkcji kopiuj lub kopiuj i wyślij. Dodatkowo wprowadzono kilka nowości w obsłudze wizyty. Dodano możliwość zwijania bądź rozwijania poszczególnych grup. Dodano możliwość zwijania bądź rozwijania wszystkich grup. Dodano możliwość podglądu informacji z pola opisującego zdarzenie terminarza i skopiowanie go do pola wywiadu. Dodano możliwość przeglądu i skopiowania do aktualnej wizyty rozpoznań zarejestrowanych na poprzedniej wizycie w tej samej poradni. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR.